Sponsorem programu firma motopakiet kropka p l. Sponsorem programu jest włoska kawa Don Caruso.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Na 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 na. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo delle labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Znajduję się właśnie w takim centrum wyścigi koni w Monte Giorgio. O kurde, złapał mi za jego ogon.
W dzisiejszym odcinku pokażę Wam koszty organizacji na własną rękę wyjazdu na Gran Canarie na przykładzie naszego tripa.
Jak się to czyta?
Caballero. Po hiszpańsku byłoby Caballero, a, ale włoski, Fantic, Treviso, więc Caballero.
Ale to włoski motocykl.
I didn't know that love could mean that much to me until I found you, baby. Ooh, I didn't know that love could make me change that much until I found you, baby. Ooh, it's in the way by taking every breath, the love you share with no regret with me. It's in the way by taking every breath, the love you share with no regret with me. Ooh, darling, let me take you in my wings of happiness to the end of time. Ooh, darling, let me take you in my wings of happiness to the end of time.
It's in the game we play when we are naked. The love you make with no regret with me. It's in the game we play when we are naked. The love you make with no regret to me. Ooh, darling, come and take me in your wings of happiness.
Motowizjonerów nie będę krzyczał, bo często mi dajecie te pytania, ile masz koń? Nie wystarczy dużo, wystarczy jedno, ale żeby było porządnie. Znajduję się właśnie w takim centrum wyścigi koni w Monte Giorgio. O kurde, złapał mi za jego ogon. Questo lo usi anche tu per i tuoi capelli. Ten sam używany dla włosy mój kolega Enzo. Enzo, ty mówisz po polsku?
Trochę, trochę mówi po polsku.
Kolega Enzo i zawsze Włosi, którzy mówią po polsku, się spotykają. Muszę uważać na jego reakcję. Jadę tu i zobaczymy, nie chcemy go irytować lub denerwować.
Questo è il
Che operazione deve fare?
Eh?
Che operazione deve fare?
Dei chip mi sa.
Eh?
Questo dei chip devi. Che operazione? Eh? Due.
Nie jesteśmy w Służewiec, jesteśmy w Monte Giorgio. Jeżeli wpadniecie tu po blisku, możecie mieć takie kolację, restaurację, zjeść coś i e, ostawić na wasze e, faworytem, e, bo e, to jest legalne. Oni w tej chwili trenują. Prędkość się liczy. Bardzo często tu są w telewizji emitowane tych wyścigi. Trzeba przyznać się, że przez tą nową technologię e, ten taki stary, e, bardziej tradycyjny interes od e, wyścigi koni trochę ma kryzys i dlatego na przykład naszego państwa finansuje no, trening czyni mistrza. A my się napijemy jedną kawę z mój kolega Enzo, mówiący po polsku.
Po polsku. Trochę mówi po polsku.
Enzo, jesteś kochany, dziękuję ci.
No i motowizjonerów, dzień dobry, dzień dobry, ten piękny widok, który widzieliście wczoraj. Taki pierwszy taki check-up motocykl, który się robi przez start, bo dzisiejszy segment przewiduje prawie tysiąc kilometrów, pokazuje, że te moje obawy, to znaczy ten e, igła od, mm, od tego e, Scott Oilera nie dostarczyło ten e, płyn. I ten powód znalazłem, bo e, urwał się ten mały e, plastikowy tego po dziesięć lat, e, pół bieda, bo rozwiązanie jest taka, ale
To jest rozwiązanie.
Patrycja <laughs> w hiszpański sposób ma e, tego.
Tak.
Co to wszystko oznacza? Że tych, dobrze, tysiąc kilometrów bez smarowania łańcuch to jest trochę antypatyczne. Ja już czułem tego ci, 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 mimo że przez muzykę, więc e, powiedzmy, że maltratowałem te o-ringi na jakieś, na jakiś czas.
O, faktycznie. Są takie...
No, ale damy radę, to znaczy to jest taki komplet D I D wzmacniany, więc najmocniejszy łańcuch, który jest dostępny na rynek dla tego modelu, więc e, e, trochę spray i czasami e, drodzy motopodróżni w samotności lepiej mieć e, kogoś obok, który ma, e, <laughs> ma parę rzeczy.
Położę na centralny. <laughs> E, ja będę musiała ludzi po drodze prosić, bo ja też nie umiem sama y, po położyć na centralny.
Umiesz. Teraz robimy też taka, e, taka mała szkoła, bo e, ta stopa centralka prawie zawsze jest bazowana na ten fakt, że naszą waga robi taki efekt leverage <laughs> i stawia w jakim sposób. Ważne jest, żeby sprawdzić, żeby te dwie stopki było dokładnie dotyczające terenu. Czasami nie zauważymy, że tak nie jest. Więc pierwsza operacja, taśma i blokujemy tego kapienia niepotrzebna od płyn Scott Oilera czerwone, który używałem na ten podróż. Drugi etap smarowania, które powinno mi wystarczyć na ten docieranie. Z reguły się smaruje każde pięćset kilometrów. Nie mam innej możliwości, więc lepiej coś niż wcale. Szerokości.
Amore mio, amore mio, dove vige la legge del cuore, egoismo non c'è.
Sponsorem programu firma motopakiet kropka p l. Sponsorem programu jest włoska kawa Don Caruso.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Na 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 na. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo delle labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Motocyklizm to piękna pasja, jednak niestety w naszym klimacie umiarkowanym możemy jeździć jedynie przez jakąś część roku. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam koszty organizacji na własną rękę wyjazdu na Gran Canarie na przykładzie naszego tripa. Oczywiście są tacy, którym warunki atmosferyczne nie przeszkadzają. Są na to sposoby w postaci podgrzewanych manetek, handbarów czy odpowiednio dobranej odzieży motocyklowej. Jednak dla większości z nas dwadzieścia stopni i słoneczny dzień to idealne warunki do jazdy. I właśnie tak jest na Wyspach Kanaryjskich w grudniu, kiedy w Polsce panują piaskarki, a jedyne co mobilizuje do wyjścia z domu to obowiązkowy spacer z psem. Taka forma odskoczni staje się coraz bardziej popularna wśród stęsknionych sezonu motocyklistów. Zaczyna pojawiać się sporo ofert, w których organizatorzy proponują nam przewiezienie naszego własnego sprzętu do miejsca docelowego. Ale czy da się prościej? Nam się udało i nie jest to wcale nic trudnego. A ile za taką przyjemność? Pierwszym i najbardziej oczywistym kosztem, który musimy założyć w budżecie na wyjazd, jest oczywiście przelot. Na Gran Canarie można dolecieć z Warszawy lub z Berlina. Nam z Poznania było zdecydowanie prościej dojechać na niemieckie lotnisko.
Ja takie kwaśne mógłbym całe życie jeść.
W kwestii dojazdu na lotnisko warto zdecydować się na pozostawienie samochodu na strzeżonym parkingu. W Berlinie to niewielki koszt, zaledwie osiem euro, a przynajmniej nie musimy martwić się o swoje cztery koła podczas wyjazdu. A co najważniejsze, mamy zapewniony transfer bezpośrednio na lotnisko. Postanowiliśmy więc założyć ten koszt w naszym budżecie.
Jeżdżę na motocyklu po Kanarach, rozumiesz? W grudniu. Mam wrażenie, jakbym grał w jakimś filmie, w którym jestem aktorem i oglądał to z kanapy na telewizorze i mówił sobie: wow, ale typek se jeździ. Zdecydowaliśmy się na loty niemiecką linią EasyJet. Za przelot w dwie strony zapłaciliśmy sto czternaście euro, co przy dzisiejszym kursie wymiany walut wyniosło nas pięćset dwadzieścia sześć złotych i pięćdziesiąt siedem groszy. Polecieliśmy tylko z bagażem podręcznym, co przy odpowiednim sposobie pakowania jest wystarczające na tripa motocyklowego na Gran Canaria. A dlaczego? O tym opowiem Wam później. To poproszę w takim razie taki pokój na tydzień od jutra. Mhm. Dzięki. Przy organizacji wyjazdu na własną rękę trzeba pamiętać także o miejscu noclegowym. Poza sezonem nie ma problemu z dostępnością, szczególnie że w dzisiejszych czasach podróżowanie jest dość utrudnione z oczywistych względów, a grudzień nie jest najbardziej popularnym turystycznie miesiącem na Wyspach Kanaryjskich. My korzystaliśmy z najpopularniejszego serwisu bookingowego i zdecydowaliśmy się na hotel w świetnej lokalizacji z widokiem na ocean. Koszt noclegu to sto pięćdziesiąt złotych za osobę i w tej cenie na Gran Canarii w niskim sezonie możecie liczyć na naprawdę sensowny standard. Dla nas, poza oczywistymi kwestiami, które sprawdza każdy poszukujący noclegu, istotna była przede wszystkim bliskość wypożyczalni, z której korzystaliśmy każdego dnia, aby mieć możliwość przetestowania jak największej ilości sprzętów. I tym sposobem płynnie przechodzimy do kosztu, który stanowi największą wartość w naszej kalkulacji, czyli właśnie wypożyczenie sprzętu. Na stronie w w w kropka canary ride kropka com znajdziecie ofertę, z której my korzystaliśmy podczas naszego wyjazdu, a na hasło D S M dwa tysiące dwadzieścia dwa załatwiliśmy dla Was dziesięć procent zniżki na wynajem dowolnego motocykla. Canary Ride to jedna z wielu wypożyczalni na wyspie ze względu na to, że Gran Canaria jest bardzo popularnym kierunkiem dla motocyklistów stęsknionych za sezonem tak jak my, także od wyboru do koloru. Wynajęcie sprzętu to koszt rzędu siedemdziesiąt pięć do stu czterdziestu pięciu euro za dzień, w zależności od klasy i pojemności motocykla. My w naszym zestawieniu nie braliśmy pod uwagę sprzętów o małych pojemnościach, które są do dyspozycji w wielu wypożyczalniach, ponieważ uważamy, że na górzyste tereny Gran Canarii one się zdecydowanie nie nadają. W Canary Ride macie do dyspozycji mnóstwo sprzętów, od K T M Duke trzysta dziewięćdziesiąt przez Ducati Scramblera, który naprawdę świetnie radzi sobie na tych górzystych i krętych drogach Gran Canarii, po najnowszą Afrykę Twin. Co istotne, w cenie wynajmu motocykla otrzymujecie kask i rękawice, a za dodatkową opłatą osiem euro na dobę możecie otrzymać także kurtkę. Dodatkowy kask dla plecaka to koszt pięć euro, za rękawice dla plecaka musicie dopłacić trzy euro. I właśnie dlatego wystarczy, że na Kanary spakujecie się w bagaż podręczny, o którym wspominałem Wam wcześniej. Motocykle wypożyczane w Canary Ride nie mają limitu kilometrów, także w zasadzie w nieskończoność możecie trenować składanie się w zakrętach na tych pięknych, Górskich ścieżkach Gran Canarii. W myśl billboardów, które mieliśmy okazję oglądać chwilę przed wyjazdem, ceny paliw są najniższe w Europie. No to w Hiszpanii jest taniej. Litr paliwa kosztuje tutaj średnio euro dwadzieścia, co w przeliczeniu przy dzisiejszym kursie na złotówki wyniosłoby pięć pięćdziesiąt cztery. Do finalnej kalkulacji kosztów wyjazdu założyliśmy, że dziennie robilibyście sto pięćdziesiąt kilometrów przy średnim dziennym spalaniu motocykla wynoszącym dziewięć litrów na setkę. Ku naszemu zaskoczeniu okazuje się, że na Gran Canarii wcale nie jest dużo drożej niż w Polsce. A biorąc pod uwagę szalejące ceny w naszym kraju, okazuje się, że za niektóre produkty zapłacimy nawet mniej niż u nas. Za dziesięć euro spokojnie najecie się i napijecie w restauracji, a przykładowe ceny w sklepach spożywczych wyświetlamy Wam teraz na ekranie. Dla uśrednienia przyjęliśmy, że dwadzieścia pięć euro dziennie spokojnie powinno wystarczyć Wam na wyżywienie i wcale nie będziecie sobie musieli niczego odmawiać, bo my właśnie taki mieliśmy budżet. A teraz przyszła pora na ostateczne podsumowanie kosztów wyjazdu. Żeby nie przedłużać, na ekranie pojawi się podsumowanie wszystkich kosztów, o których opowiadałem Wam w dzisiejszym odcinku. Dużo czy mało? Ciężko powiedzieć, bo to dość indywidualna kwestia, ale te koszty można znacząco obniżyć. Jak widzicie, najdroższe z całej zabawy jest wynajęcie motocykla. Z naszego doświadczenia wynika, że trzy dni intensywnej jazdy po wyspie są w zupełności wystarczające do tego, żeby zwiedzić wszystkie najciekawsze miejsca i nacieszyć się górskimi winklami. Koszt wyjazdu można znacząco obniżyć, jeśli na Kanary wybierzemy się z plecakiem. Co ciekawe, wydłużając pobyt z czterech do siedmiu dni, wydatki rosną nieznacznie, a zyskujecie dodatkowy czas w wiosennym klimacie, kiedy w Polsce za oknem chlapa. Możecie poświęcić go na błogi relaks w oczekiwaniu na kolejny sezon motocyklowy, a do Polski wrócicie z w pełni naładowanymi bateriami.
Coś, co zawsze mnie zas- zastanawia, e, bo wiele dyskusji miałem na ten temat. Jak się to czyta?
Caballero.
Więc wszyscy, którzy...
Teoretycznie po hiszpańsku byłoby caballero, a, ale włoski, Fantic, Treviso, więc Caballero.
Ale to włoski motocykl.
I ta sama emocja czterdzieści lat po wygląda taki... Wow, ja miałem Caballero Fantic Motor Super sześć M, Super sześć M, taki wersja pięćdziesiąt, jak miałem czternaście lat i to było pozwolone, oczywiście było pozwolone z taki karburatory, jak się mówi, tego e, redukowany gaśnik czternaście dwanaście się nazywało, a ja montowałem dziewiętnaście, a potem dwudziesta szóstka, ale nie było stać mi na paliwo, ale te same fonty, te same przepisy tego Caballero, tylko że ta technologia poszła do przodu.
Gaźnik.
Włosi na recenzję powiedzieli, że jest idealne, fantastyczne, zabawne, więc wersja rally Co mogę powiedzieć? The best. Od razu e, spróbujemy rozumieć, jeżeli dobrze rozumiem, chcemy A B S, bo dzisiaj nie będziemy świrowali. Bardzo inteligentne rozwiązania, żeby te lusterki e, na off mogą się e, od razu eliminować i nie musisz ich demontować, bo potem zawsze widzę, że latają, że każdy nie jest w miarę wysoki. Koła dwadzieścia jeden mi się wydaje, tak z przodu.
Nie, dziewiętnaście.
dziewiętnaście? Oj, przepraszam. I ten instrument jest w miarę czytelny, bo jak je, jeździsz...
Ale brzydki, powiedzmy sobie szczerze, jest brzydki. No jest brzydki.
Czy ja wiem, musi być trochę retro, bo mówimy o takiej Caballero, firma, które... Ja wiem, że oni zmienili trochę między pierwsza wersja i to jest Euro pięć?
To jest Euro pięć.
Euro pięć, więc wersja dwa tysiące dwudziesty pierwszy do Wimogi i nie tracił nawet moc, bo słyszałem, że nawet odzyskał prawie osiem procent moc. Papuk, idziemy na przyjazdzka teraz po Warszawie.
O.
Oczywiście obiecuję, że nie będę ją katować, tym bardziej, że na testy, na ulicę ja respektuję kodeks drogowy. Jestem dziwny, to wiem, ale i tak ta frajda jest. Fantic Caballero pięćset, włoska ikona, motoryzacja motocyklowa. A mając ją w Warszawie, nie mogłem jej nie pokazać, taki kolejna ikona dla włoski <laughs> narodowy sport, bo tu właśnie Włosi kiedyś wygraliśmy z naszego Balotelli dwa zero i e, dostaliśmy się do finału z Hiszpanii. Potem nie pamiętam, jak to się kończył, chyba cztery zero dla nich, ale nieważne. Więc e, dzisiejszy test bardzo udany tego monocylindryka z Treviso. E, Fantic Motor dla mnie to jest bardziej niż synonim jakość, to jest cała moja historia jazda. czterdzieści lat temu zaczynałem z Caballero pięćdziesiąt Super C M. Ta firma e, przeżyje, reanimował się i robi to świetny e, pomysł. Dzięki też e, Papu, który organizuje właśnie w Polsce jedno bardzo ciekawa inicjatywa, e, które na następny rok będziecie więcej odkryli. Na razie tylko nazwiemy go Puchar Caballero albo Caballero East River Cup. Czas pokaże.
Ten moto gwarantuje wszystkie te potrzebne emocje, bo czterdzieści koni są za mało. Proszę mi pokazać, co potraficie od razu z tego motocykla, bo jak widać przez całą ją strukturę, ten motocykl lubi być prowadzony z buty enduro. My dzisiaj trochę lightowo i oczywiście przepraszamy też ten motocykl, bo używamy takie koła, które e, mówią, co ja tu robię w asfalcie. Ja urodziłem się, żeby być w błoto, na lasy, na piasek właśnie w Wiszku. Chcecie zobaczyć więcej? Na East River Academy możecie też się nauczyć. Cieszę się, dziękuję właśnie za zaproszenia i żeby właśnie oddawaliście mi ten, ten ducha, mimo tego, że już te lata minęły, czuję się jak wtedy, jak miałem czternaście lat, miałem taki ją kolor czerwony, taki tłumik też w miarę głośno jak tego, który Arrow produkował dla Fantic, więc e, próbujecie ją, możecie znaleźć więcej informacji. Caballero pięćset są wersja Rally, które dzisiaj testujemy, Deluxe i reszta, zapytacie ten osoby odpowiednie. Polecam, polecam, polecam. È una bella moto questa fatta a Treviso. Grazie amici della Fantic, mi avete fatto rivivere una leggenda, la leggenda di quando ero bambino. Grazie mille. Ciao.